Piotr Czublun, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku BeInSured Obiektywnie. Od kilku miesięcy mamy już możliwość przeprowadzania egzaminów dla osób wykonujących czynności agencyjne w formie elektronicznej. O tym, jak to przeprowadzić, jak ten proces powinien wyglądać, gdzie są różne problemy, niuanse i pytania. Porozmawiam dzisiaj z Agnieszką Jakuczek z firmy eOFWCA. Zapraszam bardzo serdecznie. No właśnie, można by chyba na początek takie dość w sumie niebłahe chyba pytanie zadać, czy trzeba było aż pandemii koronawirusa, żeby powstała szansa i możliwość na to, żeby egzaminy dla osób, które chcą wykonywać czynności agencyjne, można było przeprowadzać online'owo. No koniec końców XXI wiek, no o czym my mówimy, nie?
Tak, w gruncie rzeczy, Piotrze, masz rację, COVID nam pomógł. Technologia i kwestia egzaminowania poszła w kierunku online'owym. Uf, całe szczęście.
A powiedz mi, czy to, no właśnie, ale czy to jest taki krok milowy na stałe, czy raczej to na chwilę?
Zrobiliśmy krok milowy.
Jak to oceniasz?
Oj, co prawda są i plusy, i minusy, czy rozwiązań stacjonarnych, czy rozwiązań online'owych.
Mhm. Mhm.
Rynek jakby cały czas próbuje
Znaleźć jakby dobre rozwiązanie, tak.
znaleźć jakieś rozwiązanie tak, żeby w wielu elementach ten egzamin online jest bardzo przydatny.
Mhm.
Przykład bardzo rozproszonej sieci sprzedaży.
Mhm. Mhm.
I takie rozwiązanie naprawdę jest bardzo pomocne w takiej sytuacji, oszczędza koszty, czas, pieniądze i to
Okej, czyli jeśli mam rzeczywiście placówki w wielu miejscach w Polsce, może też z czasami większą rotację niż bym z tego się spodziewał, tak? Albo na przykład mam rzeszę ludzi do przeegzaminowania w jednym momencie, to na pewno takie narzędzie online'owe to jest dzisiaj dobre rozwiązanie. A powiedz mi, czy to jest coś, co możliwość takich egzaminów pozostanie z nami na dłużej, czy to raczej jest coś, co kiedyś oby pandemia się skończy, ktoś to oficjalnie w Polsce ogłosi, skończyła się pandemia koronawirusa, czy to oznacza z automatu wyłączenie takiej możliwości?
dokładnie tak. W tej chwili w ramach rozporządzenia jest powiedziane, że jest to na czas pandemii i zostanie wyłączone, oby nadzorcy przychylili się rynkowi i pozwolili to narzędzie pod pewnymi warunkami online.
Mhm. Mhm. Powiedz, oczywiście, a powiedz mi, twoje pierwsze doświadczenia z tym egzaminem online są takie pozytywne? Rzeczywiście rynek pozytywnie przyjął taką możliwość?
Tak,
Mhm.
definitywnie tak, głównie dlatego, że właściwie przez kilka miesięcy rynek był zblokowany.
Mhm.
Egzaminów stacjonarnych z zrozumiałych względów covidowych nie można było wykonywać.
Mhm.
Rozporządzeń odnośnie egzaminów online nie było, tworzyły się.
Mhm.
W momencie, kiedy powstały i było to ostateczne rozporządzenie, należało dostosować rozwiązania online'owe, zmodyfikować je, skonsultować z KNF-em, dopiero zgłosić pierwsze egzaminy z wyprzedzeniem W ustawie jest 10-dniowym, ale z doświadczenia wiemy, że trzeba to zrobić wcześniej.
Mhm. Mhm. No tak.
Co za tym idzie teraz de facto mamy po paru miesiącach dobrych kumulację ludzi zrekrutowanych, nieprzeegzaminowanych i tą falę taką zebraniową trzeba po prostu obsłużyć, tak?
Okej, czyli właśnie można by założyć, że gdyby nie dobrodziejstwo takich narzędzi, to pewnie byłoby trudno dzisiaj z automatu taką grupę ludzi, taką rzeszę ludzi przeegzaminować tak naprawdę.
To jest, bo egzaminy stacjonarne w dobie COVID-a odbywają się.
Mhm. Mhm.
Natomiast one są pod reżimem tym organizowane, co za tym idzie sale egzaminacyjne, w których do tej pory zwyczajowo mieściło się na przykład 20 osób, w tej chwili pomieszczą osób 10 albo i mniej.
Okej. Mhm. Jasne.
Sama obsługa weryfikacji dokumentacji, wyobraźmy sobie człowieka, który jest w komisji egzaminacyjnej z rękawiczkami, w masce, przeglądanie dokumentu też jest utrudnione, co za tym ten proces jest trudniejszy w obecnej sytuacji.
To pewnie też, okej, pewnie też koszty są teraz wyższe niż wcześniej, prawda? Okej.
Tak, tak.
I zakładam, że bo w sumie jest to jedna z większych zalet egzaminów online, no to właśnie koszty, prawda? Nie muszę wynajmować ogromnego biura, nie muszę płacić członkom komisji za to, że tam są, siedzą i pilnują przebiegu takiego egzaminu. W związku z czym dość oczywiste oszczędności z tym związane, prawda?
Oszczędności to raz, a dwa bezpieczeństwo, tak?
Mhm. No tak, bez wątpienia.
To jest też ten plus, że ludzie, nie mówię, że się zarażą na egzaminie, tak?
Mhm. Mhm.
Oni tam muszą gdzieś dojechać, użyć jakichś środków, nie każdy przyjedzie samochodem, więc to jest tak jak mówisz,
Jasne, jasne. No tak, aby jakoś tam powinniśmy te obawy też uszanować, prawda? To bez wątpienia to narzędzie jest takim, które pozwala rzeczywiście tego ryzyka no, uniknąć właściwie w całości, tak?
tak. Mhm.
No, jeśli ktoś nie wychodzi z domu i może taki egzamin przeprowadzić w domu, no to rzeczywiście no, na jakiekolwiek ryzyko większe się nie naraża, prawda? Okej, a powiedz mi jeszcze tak z perspektywy kosztów, nie wchodząc jakby w szczegóły oczywiście, bo wiem, że wy macie z sobą takie wdrożenie, ale czy z perspektywy takiej firmy, która rzeczywiście ma do przeegzaminowania, nie wiem, kilkaset osób w kwartale, powiedzmy, tak, nie wiem, jakiejś średniej wielkości bank, czy nie wiem, firma leasingowa na przykład, tak, czy jakaś niewielka multiagencja. Twoim zdaniem warto w ogóle w takie własne narzędzie dzisiaj inwestować, biorąc pod uwagę to, że to tak jak powiedziałaś wcześniej, za chwilkę oby pandemia się skończy i póki co formalnie na to patrząc, z tą chwilą te egzaminy powinny zniknąć, tak? I powinniśmy wrócić w pełni do tylko i wyłącznie egzaminów stacjonarnych. Czy Twoim zdaniem to jest w dalszym ciągu coś, co jest atrakcyjne dla właśnie firmy, tak jak powiedziałem, średniej wielkości multiagencji, czy jakiegoś niedużego banku, czy raczej nie?
Ja bym poważnie to rozważała, bo tak jak wspomniałeś, mamy tą niepewność czasową, czy to będzie rozwiązanie na stałe, czy nie.
Mhm.
Jeżeli rozwiązanie na stałe, ok, można zainwestować w takie rozwiązania techniczne, jeżeli już jest jakaś baza systemowa. Jeżeli nie i chcemy się zabrać do tego procesu od samego nowa, od nowa i budować coś od zera, To byłabym skłonna bardziej na nie niż na tak, bo to nie jest samo stworzenie narzędzia.
Mhm. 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 Mhm.
Tutaj musimy człowieka zweryfikować tożsamość, to musi być bezpieczeństwo informacji zachowane, więc trzeba mocno zainwestować i w ochronę danych, zabezpieczenia.
Mhm. Mhm. Czyli raczej rekomendowane byłoby to, żeby skorzystać z jakichś gotowych rozwiązań póki co, niż inwestować jakieś straszne pieniądze we własne tego typu rozwiązania, tak?
To nie jest samo oprogramowanie narzędzia. A przede wszystkim też trzeba mieć ludzi merytorycznych, którzy będą w stanie to obsługiwać, tak?
No tak. Mhm.
Tu nie mówimy o wiedzy merytorycznej dotyczącej samej dokumentacji, ale i umiejętności technicznych obsługi tego, tak?
Całej materii jakby. Mhm. Mhm.
Fizycznie, kiedy robimy egzamin, my podglądamy i widzimy przebieg tego egzaminu, tak?
Mhm.
W jakim czasie kto zdaje, czy ktoś przystąpił, czy nie przystąpił, kiedy mamy wyznaczony cały dzień egzaminacyjny i to jest też super rzecz na egzaminach online, gdzie nie musimy konkretnie zapraszać człowieka na konkretną godzinę.
Mhm. Mhm.
On ma do dyspozycji cały dzień i w dowolnej godzinie dostępnej dla siebie między spotkaniami gdzieś z klientami.
Mhm. A powiedz mi, a czy macie takie na przykład dane, bo to taka ciekawostka odnośnie zdawalności, <laughs> czy zdawalność egzaminów online jest porównywalna z tymi stacjonarnymi, czy wyższa, niższa, jak to wygląda?
Tak, tak, tak. <laughs> Ja bym powiedziała tak, potrafią ludzie nie zdać dlatego, że zapomnieli, że zdają egzamin.
Okej.
<laughs> Bo ten czas na egzamin jest długi, jest zapas czasowy na to w ustawie przewidziany.
Określony, tak.
I mamy taki przykład pani, która na przykład nie zdała egzaminu, bo poszła sobie zrobić kawę. Ktoś ją zagaił, <laughs> zapomniała wrócić do biurka i była zdziwiona, bo dostała zaświadczenie o niezdaniu egzaminu.
Okej. Okej.
Więc ten poziom zdawalności nie jest związany na przykład z tym, że nie jest tak, tylko widzimy, że w pewnym momencie jest stop, więc coś się zadziało, tak?
Z wiedzą merytoryczną, tak, tylko tak. Mhm. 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 Mhm.
Czyli pięknie do pewnego momentu zdawała i koniec dalej się nie zadziało. Zdawalność, ja bym powiedziała, że jest na porównywalnym poziomie. To też kwestia tego, jak jest zorganizowany ten egzamin.
Porównywalna, okej.
Czy jest dowolność wybierania, znaczy kolejność różna wybierania pytań, czy to są różne testy.
No dobrze. Jasne, to jakby tyle takich, powiedzmy, tła biznesowo różnego, natomiast gdybyś mogła w paru zdaniach w ogóle przybliżyć samą formę, tak? No bo wiemy, jest rozporządzenie, które opisuje to, jak ten egzamin powinien przebiegać i tak dalej. Jest pewnie ciągle jeszcze sporo wątpliwości związanych z tym egzaminem, ale gdybyś tak miała wskazać jakby to takie podstawowe funkcje, jakie powinny mieć takie narzędzie, żeby rzeczywiście zapewnić legalność, powiedzmy akceptowalność przez KNF takiego narzędzia, jak ono powinno wyglądać, żeby rzeczywiście tutaj ktoś, kto poddaje się takiemu egzaminowi, czy firma, która wysyła kogoś na taki egzamin, miała pewność, że on potem nie będzie zakwestionowany po prostu.
Przeszliśmy przez tak wiele konsultacji <laughs> i są tak duże niuanse
Mhm.
tego rozwiązania, że przede wszystkim to bym ustaliła formę jakby zbierania osób na dany dzień egzaminacyjnych, tak?
Mhm. Mhm.
To jak wygląda ta organizacja tego egzaminu, bo system systemem, natomiast najwięcej rzeczy dzieje się przy organizacji egzaminów online.
Mhm. Mhm. Mhm.
Przed samym egzaminem i po.
Mhm.
Bo to, jak człowiek się zaloguje, on przebiega, to są kwestie systemowe do oprogramowania, do uszczegółowienia z KNF-em, jak mają wyglądać.
Mhm. Mhm.
Natomiast organizacja to jest to, na co bym postanowiła, tak?
Mhm.
Czyli mobilizowanie ludzi do tego, żeby się zalogowali.
Okej. <laughs>
Rzecz taka organizacyjna, z którą my się zmierzamy na co dzień. Po egzaminie wiadomo, że musimy wystawić zaświadczenie o zdaniu egzaminu.
Mhm.
Tutaj super też jakby ustawodawca wyszedł na przeciw, pozwolił na to, żeby to zaświadczenie było wystawione w ciągu 30 dni. Z doświadczenia wiemy, że im szybciej to zrobimy po egzaminie, tym większa jest odbieralność tego zaświadczenia w formie mailowej.
Mhm. A, okej. No właśnie, a powiedz jeszcze tak, czy samo to zaświadczenie, ten certyfikat, on musi być własnoręcznie podpisany, czy to jest tak, że czy prawo, system, narzędzie, którego macie, dopuszcza też taki podpis elektroniczny, tak?
Elektroniczny. To też
I on nie musi, to nie musi być certyfikowany podpis elektroniczny, dopuszczalna jest też inna forma.
tak, i to też skonsultowaliśmy, bo tutaj była też w ustawie jest napisane, czy to ma być w formie elektronicznej, czy ma być elektroniczny.
Mhm.
Po konsultacjach zostało wyklarowane, że ważnym jest intencją nadzoru było to, żeby było potwierdzone, że właściwa osoba albo podpisała ten dokument, albo go odebrała, tak?
Mhm. Mhm. Podpisała. Mhm. Okej, czyli podpis elektroniczny jakiś, tak?
Czyli to musi być certyfikowany po prostu podpis elektroniczny.
Ale nie ten kwalifikowany taki, tak, okej.
Nie.
Natomiast mówi się o kwestii odbioru, bo rozumiem, że to tradycyjnie jest tak, ktoś odbiera zaświadczenie, ewentualnie podpisuje się na jakiejś obiegówce, przyjąłem, dziękuję bardzo.
Tak.
A jak to wygląda w tym przypadku? <laughs> Wysłałem mailem i dobijamy się, że potwierdził, tak?
A w tym wypadku wysłałam maila i dobijam, żeby dokładnie, żeby potwierdził, że odebrał. I to jest jedna z najtrudniejszych rzeczy, którą w tej chwili się zderzamy.
Odebrał. A to jest taka ciekawostka, nie wiem, komisja egzaminacyjna, bo to mnie ciekawi, jak wygląda kwestia komisji egzaminacyjnej przy egzaminie online, bo to jest myślę taki...
To jest kolejna dogodność. Fizycznie jest to osoba albo dwie osoby. Z praktyki wiemy, ustawa pozwala na to, żeby to była jedna osoba.
Mhm. Mhm.
My natomiast do komisji wystawiamy dwie osoby.
Mhm.
Jedna to jest ta osoba, która na bieżąco podgląda, a druga osoba, która to jest, bo robimy set osób na przykład, egzaminy są w ciągu dnia, organizowane jest 100 osób na takim egzaminie w ciągu dnia.
Mhm.
Ten egzamin nie jest na konkretną, tylko żeby była jasność w dowolnym momencie. Druga osoba obsługuje na przykład linię telefoniczną, jest wsparciem
Mhm.
przy tym wszystkim. I później te dwie osoby, które zwykle jest tak, że wystawiają zaświadczenia, dokumentację, więc również są tymi osobami, które podpisują.
Mhm. A gdybyś powiedziałaś o kilku jakichś takich niuansach w stylu rodzaju podpisu pod certyfikatem, pod oświadczeniem, kwestia tej komisji i tak dalej, czy są jeszcze jakieś takie, nie wiem, niuanse, czy takie problemy, na które natknęliście się, wdrażając u siebie takie rozwiązanie, które rzeczywiście powodują, że to jest gdzieś trudne, albo ciągle są wątpliwości, albo że jakoś trzeba z tym sobie poradzić? Coś takiego jeszcze ci przychodzi do głowy?
Tak, bardzo dużą rzeczą wątpliwą i do tej pory się z tym próbujemy, to bo czy nie borykamy, oczywiście zrozumieliśmy intencję nadzoru, bo czytając literalnie rozporządzenie, jakby to nie wynikało, więc patrzyliśmy bardziej z punktu widzenia takiego
Borykacie. Mhm.
Bezpieczniejszego rozwiązania.
Mhm.
Mówię o weryfikacji tożsamości.
Okej.
Mamy narzędzie, które jest gotowe i możemy obsługiwać weryfikację w formie takiej, jak jesteśmy stacjonarnie, ale okazuje się, że okej, trzeba to wszystko przechowywać.
Mhm.
Nagrania przez kilka lat. Weryfikacja tożsamości musi być tak, że dowód pokazujemy 3 razy. Wyobraźmy sobie w tym momencie weryfikację tożsamości, nie wiem, 20-30 osób, gdzie reszta czeka, kiedy ktoś jest w innym oddzielnym pokoju online'owym weryfikowany, kiedy to się zbierze wszystko i tak dalej.
Okej.
Więc czas, frustracja uczestników egzaminu, odeszliśmy od tego i weryfikujemy ludzi online'owo.
Mhm. Mhm.
Żeby ich zweryfikować, trzeba mieć ludzi już wprowadzonych do bazy, po to, żeby z drugiej strony, kiedy ten człowiek się loguje na ten egzamin, zweryfikować prawidłowo jego tożsamość, tak?
Okej.
Czy po wybranym numerze PESEL, przy jakimś numerze kadrowym, te dowolności są różne.
Okej. Czy jakby taki jakiś unikany numer i jakiś ID, coś takiego, co go weryfikuje, on potem jakby w ten sposób się autoryzuje przed przystępność do egzaminu w aplikacji.
Dokładnie.
I że jak tutaj nadzór z tym nie ma problemu, to jakby z poziomu KNF-u to jest to przyjęcie.
Tak.
No okej, no to ciekawe rozwiązanie. No dobrze, czy jest coś jeszcze, myślę, o czym warto wspomnieć w kontekście tych egzaminów online'owych, twoim zdaniem?
Oby trwały jak najdłużej.
Ja, <laughs> no, proszę Państwa, to ja myślę, że takim wezwaniem pozytywnym, apelem do KNF-u możemy chyba tak zakończyć.
<laughs>
Oby trwało jak najdłużej.
Jak najdłużej.
To koniec końców, proszę Państwa, mamy XXI wiek. No, rynek już od dawna się, mówiąc kolokwialnie, dobijał o taką formę. Mamy ją dzisiaj, no COVID to trochę wymusił. No, miejmy nadzieję, że to pozostanie z nami jak najdłużej tego rodzaju forma, bo to i koszty, i oszczędność, i wygoda dla użytkownika i tak dalej, więc oby jak najdłużej. Dziękuję raz jeszcze, Agnieszko, za spotkanie. Agnieszka Jakuczek z firmy eOFWCA. Oby jak najdłużej, tak?
No bo jak najdłużej.
Tak, oby jak najdłużej. Także bardzo Państwu dziękujemy. Mam nadzieję, że informacje przydatne. I zapraszamy na kolejne nasze wydarzenia, na kolejne nasze nagrania. Jak zawsze dzielimy się aktualną wiedzą z rynku i nie tylko ubezpieczeniową. Do widzenia.